Wojciech Gola. Już, już na scenie z nami Wojtek Gola uśmiechnięty, także moi drodzy, możemy rozpoczynać oficjalną ceremonię ważenia przed galą Fame dwadzieścia. Także zapraszamy na scenę. Boha- Wronek po raz pierwszy na wadze przed debiutanckim występem sześćdziesiąt sześć trzysta, limit siedemdziesiąt siedem sto, a więc bez żadnego problemu Wronek wypełnia limit wagowy przed swoją debiutancką walką. Dziękujemy. Wronek, zapraszamy już tutaj za momencik do face to face'a, a my Olejnik, ile wniesie na wagę bardziej doświadczony z zawodników w tym pojedynku? Siedemdziesiąt siedem sto. Przypominamy, to jest limit kategorii półśredniej. siedemdziesiąt sześć dziewięćset, a więc w limicie, także Tomasz Olejnik.
Kurwa, Wronek, weź odejdź, nie całuj mnie tylko, kurwa, jak twojej matki, dobra?
Ej, nie mogę! Ej, ja nie mogę z nim robić face to face, on taki bez ryja!
No, kurwa, na chuj się tak do mnie przybliżasz, chłopie, nie przybliżaj się tak do mnie, bo ja nie będę się całował z tobą jak ty z matką, chłopie.
Umyj zęby, kurwa! Dobra, czekaj. Tak, dobra, tak możemy gadać.
No, weź tą rękę, co ty odpierdalasz. To ty się do mnie przybliżasz, pewnie chcesz jakiegoś całusa, kurwa.
Z takiego jebiącego ryja nie chcę.
Dobra, jak się, jak się czujesz?
Zajebiście, zajebie cię jutro.
Jak tam twoich kolegów, wszystkich, wszystkich kolegów wziąłeś?
Rozjebie cię jutro. Słuchaj, słyszysz? Będziesz rozjebany, będziesz rozjebany jutro.
Wszystkich kolegów wziąłeś? Kurwa, ciekawe, czy będą ci tak krzyczeli, kurwa, jak w pizdę jutro dostaniesz. Ale żeś wziął, kurwa, tych swoich, no. Dobra, będzie jutro też ci tak do śmiechu, czy nie?
Będzie. Jak cię rozjebie.
Zobaczymy. No nie, nie wydaje mi się. Jak ty już, kurwa, przegrałeś tą walkę. Fajnie, że chociaż koledzy przyszli trochę cię pod, kurwa, no.
Daj, pokaż coś, zatańcz.
Tyle ci pokażę, o tyle ci pokażę, jebać cię. Nie będę cię dzisiaj bił, kurwa.
Panowie, dziękujemy za face to face. Jeszcze tylko pozycja bokserska do publiczności. Przypominamy, to jest pierwszy pojedynek gali Fame dwadzieścia, debiutujący w organizacji Wronek, który zmierzy się z Tomkiem Olejnikiem. Wampir Pasternak już zmierza na wagę. Limit kategorii półciężkiej dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. To jest waga, w której często widzimy Michała Pasternaka, jeśli chodzi o pojedynki zawodowe, dziewięćdziesiąt dwa osiemset, a więc ten limit wypełniony, jeśli chodzi o kategorię półciężką. Michała Pasternaka większych problemów, chociaż naprawdę ciężki przed tym pojedynkiem jest Norman Parke, dziewięćdziesiąt osiemset, a więc w limicie kategorii półciężkiej jest Irlandczyk z północy. Także czas na face to face, panowie.
Tu nie będzie rzucania słów, tu jest pełne skupienie, wymiana spojrzeń. To, co widzieliśmy przy ostatnich pojedynkach Michała Wampira Pasternaka, ale po drugiej stronie ma godnego przeciwnika. Być może największe wyzwanie, jeśli chodzi o walki na galach frikowych, bo doświadczenie piekielne. pięćdziesiąt dziewięć kilogramów bez tolerancji, dokładnie pięćdziesiąt dziewięć kilogramów na wagę wnosi Paulina Kozłowska, więc limit wypełniony pierwszej z bohaterek tego ekstra fightu. Dziękujemy serdecznie, Paulina. Starcie debiutantek, limit pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. Marta Murcik z Włoch wnosi na wagę pięćdziesiąt osiem kilogramów, także również w tym limicie umownym mieści się druga z debiutantek. Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy, drogie panie, do face to face. Ostatnie spojrzenie twarzą w twarz w oczy swojej przeciwniczki. Nie chcą, nie chcą panie na tym face to face wymieniać żadnych słów, także głębokie spojrzenia. Człowiek, który polaryzuje, jedni go uwielbiają, ale zdecydowana większość pewnie z drugiej strony nie przepada za nim. Jeszcze coś tutaj nam nagrywa Natan Marcoń. Przypominamy, pojedynek w kategorii Open, także ta waga nie ma żadnego znaczenia, natomiast sto jeden trzysta, tyle wniósł na wagę przed jutrzejszym pojedynkiem w tej specjalnej formule Natan Marcoń. Jego z dwóch rąk może korzystać Natan Marcoń, dziewięćdziesiąt sześć czterysta, oficjalna waga Szeliego przed jutrzejszym pojedynkiem. Jest ostro, jest napięcie. No, na razie nie ma ciosów rękoma, były barki, była głowa, natomiast widać, że emocji jest tutaj sporo, napięcie dosyć wysokie. Panowie, spróbujmy raz jeszcze, natomiast rączki z tyłu. Intensywne face to face, na to liczymy.
I teraz wszyscy razem, wypierdalaj!
Tu jeszcze Piotrek Szeliga próbuje zyskać jakąś przewagę.
Będzie nokaut, ja to chcę. Będzie nokaut, ja to chcę. Dostanę?
Możesz se chcieć, kurwa, przecież masz tyle pieniędzy, to idź sobie kup, kurwa, śmieciu jebany. Śmieciu jebany. Patrz, jak się trzęsiesz. Zaraz mu wyjebie. Jeszcze raz tak Nikola zrobi i mu walę na pizdę.
Jestem hetero, mam na to papiery nawet. Powiem tak, bo to jest ważne. Ty, Pasternak, wszyscy z waszego klubu mówią, że nie mogę wyjść z domu, bo mnie chcą bić, plują. Zobaczcie na Instagramie natan kropka marcon film, bo zostałem właśnie pobity na mieście. I nic mi się nie stało. Dlatego ty w klatce, ty w klatce, chłopie, umrzesz marnie. Widzisz te tygryski? Przepraszam, tygryska i wilka? Widzisz go? Zobaczysz go w szpitalu.
Dokładnie, skończ pierdolić, jutro się wszystko wyjaśni i chuj ci w dupę, śmieciu jebany, bo to lubisz.
Chcesz? No kurwa, specjalnie się wypiąłem.
No jest tu, jest tu, jest tu gorąco, jest mocno przed tym pojedynkiem, ale tego mogliśmy się spodziewać. Natan Marcoń kontra Piotr Szeli, Szeliga już jutro w specjalnej formule. Tylko jedną ręką może wyprowadzać ciosy Piotrek Szeliga. Panowie, jeszcze po słówku, jeszcze po zdaniu. Natan, do ciebie słówko. Ja wiem, że tobie mogę oddać mikrofon i ty, i ty coś tutaj nam wyczarujesz, także bez pytania.
Co mam powiedzieć? Wyszedłem na miasto pierwszy raz od pół, pół roku, bo wszystkich cisnąłem, wszystkich wyjaśniałem, mówiłem fakty prosto w twarz. No i sami sprawdźcie Instagram natan kropka marcon, jak to wyglądało. Dałem radę, kurwa, z całą galerią, z całą, kurwa, galerią, a jeżeli dam radę z całą galerią, to dam radę z tą kurwą, tą kurwą.
Jeszcze, jeszcze prowokacje ze strony Natana Marconia. Piotrek, dzisiaj... Jeszcze Superman Punch, co tutaj się dzieje? Panowie, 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 spokojnie, spokojnie zostawiamy, zostawiamy na jutro. Natan już opuszcza e, scenę. Dziękujemy, dziękujemy Piotrek, już sporo, sporo show dostaliśmy od was, także wystarczy. Natan Marcoń, Piotr Szeli, Szeliga przed galą Fame, Fame dwadzieścia, mogliśmy się tego spodziewać. Reprezentant Punch debiutujący w organizacji Fame Łukasz Tuszol Tuszyński, limit siedemdziesiąt trzysta, kategoria lekka sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset, a więc w limicie Tuszol przed jutrzejszym pojedynkiem. Niższy od swojego przeciwnika jest Kuba Kosecki, natomiast ile wniesie na wagę? Też mniej, sześćdziesiąt sześć sto to jest waga, którą pokazuje pomiar Jakuba Koseckiego. Witamy serdecznie podczas pierwszej ceremonii przed jutrzejszym pojedynkiem. Panowie, face to face. Na poważnie. Wymiana spojrzeń z dalszej odległości, szukanie przewagi nad rywalem, próba wyprowadzenia z równowagi przeciwnika i pokazania, że tutaj nie będzie kroków wstecz.
Dariusz Darolew Kazimierczuk już skupiony na tym, co pokaże waga. osiemdziesiąt sześć osiemset oficjalna waga Dara, natomiast no tutaj to ważenie nie miało większego znaczenia, bo to jest kategoria open, a więc limit otwarty, ale widać, że w formie, w formie jest Daro przygotowany przed jutrzejszym pojedynkiem. A my na scenę zapraszamy jego przeciwnika.
Marcin Xayoo Majkut.
Prawie dwa razy młodszy od swojego rywala jest niepokonany dotychczas Xayoo, ale jest też zawodnikiem zdecydowanie cięższym. dziewięćdziesiąt siedem sto tyle na wagę wniósł Xayoo przed jutrzejszym pojedynkiem, także przewaga gabarytów po stronie Xayoo. Panowie, face to face. Jest wąż. Są przygotowane specjalne techniki.
Dzisiaj zostałeś ukąszony po raz drugi, także już jesteś drowsy, a jutro, bo trucizna dwadzieścia cztery godziny męczy, ale nie martw się, jutro cię kurwa dobiję.
Nie musisz już świrować, Darek, i tak ci dadzą następną walkę, już dostań jutro w pizdę i powodzonka dalej w karierze.
Chciałbyś kurwa.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze chwila face to face. Panowie, wymiana spojrzeń z bliskiej odległości, ale już Darku nie kąsaj. <laughs> Daj. Już, już dwa, dwa ukąszenia były. Wystarczy przed jutrem. Jeszcze próba wyniesienia Darka, prezentacja siły fizycznej. pięćdziesiąt lat na karku, ale siła jak...
Chuja, chuja waży.
Trochę więcej od ciebie, Darku. Trochę więcej.
Takich to na odpuście rozpierdalałem pięciu.
Była, były walki pod Żabką, teraz jest odpust. Daro Lew jest naprawdę przygotowany na wszystko przed jutrzejszym pojedynkiem. Panowie, jeszcze twarzą, twarzą do publiczności.
Marzenia ściętej głowy.
Michał Boxdel Baron melduje się na ceremonii ważenia dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset, a więc ten limit umowny niewypełniony, ponad dziewięćdziesiąt pięć kilogramów ta waga Michała Boxdela Barona, a więc dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset ponad limit Michał Boxdel Baron. Część oczywiście wpłaty idzie na konto jego przeciwnika, którego serdecznie zapraszamy na scenę.
Kasjusz Don Kasjo Życiński.
Z pasem króla melduje się Kasjusz na ceremonii ważenia jak forma fizyczna. Zobaczymy, ile wniesie na wagę Kasjusz Życiński w limicie dziewięćdziesiąt cztery pięćset, wypełniony limit wagowy przed jutrzejszą walką w Formule K jeden. Don Kasjo, Kasjusz Życiński dziewięćdziesiąt cztery i pół, dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset to waga Boxdela przed jutrzejszą walką. Drodzy Państwo, tu nie robimy oczywiście face to face. Face to face odbędzie się po zakończeniu ceremonii ważenia. Tam panowie jeszcze wymienią uprzejmości słowne, a więc tam dojdzie do spotkania twarzą w twarz Michała Boxdela Barona i Kasjusza Życińskiego przed rewanżowym starciem na Fame dwadzieścia. Przypominamy, pay-per-view dostępne na Fame M M A T V. Faworytem tego starcia u naszego oficjalnego sponsora jest Kasjusz Życiński. Zobaczymy, czy tak to będzie wyglądało w praktyce już jutro. Panowie, serdecznie dziękujemy za ceremonię. Oficjalne ważenie zawodników turniejowych odbędzie się już jutro o godzinie szesnastej. Przypominamy, osiemdziesiąt kilogramów, tyle muszą wnieść jutro na wagę bohaterowie tych pojedynków. Jak wygląda waga na dzień dzisiejszy, na ten moment osiemdziesiąt trzy osiemset na wadze Amadeusza Ferrariego, także jeszcze trochę roboty do godziny szesnastej. Do jutra Amadeusz ma. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja z wagą w przypadku jego przeciwnika.
Krystian Wilczak!
Sprawdzamy tutaj te limity kontrolne. Przypominamy, wszyscy muszą zmieścić się w limicie osiemdziesięciu kilogramów jutro o godzinie szesnastej punktualnie. Jeśli któryś z nich tego limitu nie wypełni, są przygotowani jokerzy, aby zastąpić właśnie zawodników, e, którzy nie wypełnili tych wag. osiemdziesiąt jeden kilogramów. Tyle na ten moment wnosi na wagę Krystian Wilczak, także zdecydowanie bliżej tego limitu umownego osiemdziesięciu kilogramów. Czas na face to face.
Jutro totalna dominacja od pierwszych sekund. Pokażę ci te jedenaście lat trenowania M M A poszło w pizdę.
Problem jest taki, że ty zawsze wszystkim wchodzisz do głowy, a mi nie. I nigdy nie weszłeś i nie wejdziesz, bo się lubimy.
Wiem, ale kości trzeba połamać i tyle.
Będzie piękny sprawdzian. Twoja pierwsza walka z kimś, do kogo nie żywisz złości.
To nie jest pierwsza, to nie pierwsza.
Nie, zawsze każdemu dopierdalałeś. Teraz przyjdzie ci się bić z gościem, do którego nic nie masz.
Hmm. To prawda, lubię tego chłopa, ale i tak muszę go wysłać do szpitala i to jak najszybciej, kurwa, i jak najmocniej. Także Krycha, jutro na Ojomie na ciebie na szczęście czekają, jest dobrze. Kurwa.
Już mierzy tutaj dystans swoimi pięściami, które ważą Amadeusz Ferrari. Czy tak faktycznie Arkadiusz Tańcula pierwszym bohaterem drugiej walki turniejowej. Ile wnosi na wagę na kilkanaście godzin przed oficjalną ceremonią ważenia zawodników turniejowych? osiemdziesiąt cztery trzysta, także tutaj sporo jeszcze roboty, jeśli chodzi o Arka Tańculę. Zapewnia Arek, że rano będzie miał tę wagę. osiemdziesiąt kilogramów mówił, że miał rano, także jest pewny swego, że ten limit zostanie wypełniony. Zobaczymy, czy tak będzie jutro o godzinie szesnastej. Zapraszamy na scenę jego przeciwnika.
Maksymilian Wiewiór, Wiewiórka!
Maksymilian Wiewiór Wiewiórka, jeden z głównych faworytów jutrzejszego turnieju. Ile wnosi na wagę dzisiaj Max Wiewiórka? Tutaj ta waga powinna być spokojnie w okolicach tego limitu. siedemdziesiąt dziewięć, także to jest pierwszy zawodnik, który już na ten moment ma ten limit umowny do osiemdziesięciu kilogramów wypełniony. Face to face.
To co? Jutro walczę z, y, z tym, z Jokerem.
Nie, stary, co ty porąbało cię. Nie masz tak łatwo.
Zrobisz cztery kilo.
Nie, ale stary, ja przed chwilą wypiłem pięć dzików i wjebałem dwa posiłki.
cztery kilo zrobisz? O, <laughs> dobrze, dobrze, w porządku.
Spokojnie. O szesnastej się widzimy na wadze.
W porządku.
Limit tego turnieju to osiemdziesiąt kilogramów, ważenie jutro o godzinie szesnastej. osiemdziesiąt osiemset, także w tych butach wnosi na wagę Filipek. Jutro nie powinno być najmniejszego problemu z wypełnieniem tego limitu osiemdziesięciu kilogramów, jeśli chodzi o Filipka. Jak sprawa wygląda, jeśli chodzi o jego przeciwnika? Natomiast jak wygląda waga na dzisiaj Dawida Malczyńskiego? Podobnie, a tak naprawdę identycznie jak u Filipka, osiemdziesiąt osiemset na razie na wadze Dawida Malczyńskiego, także jutro powinno być wszystko ok. Panowie, czas na face to face. Zna się się doskonale, także tutaj powinno być więcej sympatii, a jednak nie, jest ostro. Zdecydowanie wyższy Dawid Malczyński od Filipka. Mniej aktywny w ostatnim czasie od swojego rywala. Trzeci pojedynek ćwierćfinałowy. Dawid Malczyński czy Filip? Niewiele nam Józef pokazał, jeśli chodzi o media trening, natomiast zobaczymy, ile pokaże nam waga na ceremonii ważenia, jeszcze nieoficjalnej, ale takiej weryfikującej. Drodzy Państwo, to będzie niespodzianka. siedemdziesiąt dziewięć kilogramów, już w limicie jest Józef Bratan uśmiechnięty, ma powody do radości. Zobaczymy, jaka waga u Adriana Polańskiego, jeden z głównych faworytów tego turnieju.
Drodzy Państwo, tutaj wszystko wymierzone jest e, w punkt siedemdziesiąt dziewięć dziewięćset, a więc e, pierwszy pojedynek, w którym obaj bohaterowie są już gotowi na jutro. Nie muszą e, spędzać tej nocy na zbijaniu kilogramów. Face to face Józef Bratan, Adrian Polański. Znają się doskonale, trenują na macie jednego klubu, natomiast jutro nie będzie sentymentów. Widać obaj przygotowani fantastycznie przed jutrzejszym pojedynkiem. Faworytem tego starcia jest y, oczywiście Adrian Polański, natomiast y, Józef Bratan chce tutaj pokrzyżować plany. Słówko do ciebie, y, Józef. Y, patrząc na te liczby, statystyki stoczonych pojedynków, no to jesteś tutaj naturszczykiem w porównaniu do tych pozostałych.